Witaj serdecznie. Dzisiaj film bardzo ważny z rodzaju prywatnych, ale oczywiście zawsze staram się to trochę przecinać z kwestiami biznesowymi. I tak, tytuł filmu brzmi Spełnione życie to się równe działania, opieranie się na faktach, a nie na narracji. I pamiętajcie o tym, że żeby coś się działo, to my musimy brać odpowiedzialność za to, to my jesteśmy odpowiedzialni za nasze życie prywatne, biznesowe. To nie partner, partnerka tak naprawdę, których mamy wokół siebie, którym też trzeba wspierać, bo być może oni czasami potrzebują też, też pomocy. To nie oni są odpowiedzialni za nasze spełnione życie, ale to my tak naprawdę, więc ich wspierajmy, a oni będą również wspierać nas. I bardzo często to powtarzam osobom, z którymi rozmawiam, że fakty się liczą, a nie narracja. My wiemy, że tych narracji w głowie się rodzi bardzo dużo, ale de facto osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent tych narracji one się często nie spełniają. To są pewne wymyślone scenariusze, które nigdy nie mają miejsca w życiu. I tak jak my na przykład zadbamy o swoje zdrowie, tak nikt nie zadba o to nasze zdrowie. Nie oszukujmy się, ale czy, czy partner, partnerka, mąż, żona, dzieci zadbają tak o zdrowie, jak my zadbamy? No niestety nie. Oni mogą nam pomóc w tym wszystkim tak naprawdę. Fajnie, że są i my jak widzimy, że coś się dzieje z nimi, to też im ewentualnie pomóżmy, bo chodzi o to, żeby się wspierać, ale brać odpowiedzialność za swoje życie i prywatne, i biznesowe. Tak samo w biznesie, jeżeli my nie weźmiemy spraw w swoje ręce, to nie oszukujmy się, że partner biznesowy weźmie za nas wszystko tak naprawdę i będzie to, to robił. Nie, no my bierzemy odpowiedzialność, jemu możemy pomóc, on też nam pomoże. I miejmy wokół siebie ludzi, którzy i prywatnie, i biznesowo będą nam po prostu pomagali, ale my również bierzmy odpowiedzialność i im również pomagajmy. I tak fajnie pokazuje pewien cytat z książki To nasze życie, że jeżeli chodzi o życie, o zdrowie, to my często dbamy lepiej o samochód, wymiana olejów, przeglądy techniczne jedne, drugie, opon, z wyprzedzeniem, zanim się coś stanie, niż o zdrowie tak naprawdę, bo nie robimy badań systematycznie. Więc kwestia tego typu, bierz sprawy w swoje ręce, działaj i ty bądź odpowiedzialny za swoje życie, działaj z wyprzedzeniem, rób badania z wyprzedzeniem, żeby to życie było dobre, więc odpowiedzialność za to spełnione życie leży w naszych rękach, w niczyich innych. Niech nam pomagają bliscy, ale to my bierzemy odpowiedzialność za to wszystko. Więc jeżeli będziesz robił, działał, robiła, opierała się na faktach tak naprawdę i tu wyciągała pewne wnioski, natomiast nie opierał się, nie opierała na narracji, to będzie to spełnione życie tak naprawdę, bo te działania, fakty będą nas popychały do przodu. Więc życzę wszystkim, wszystkim takiego spełnionego życia, gdzie rzeczywiście działamy i opieramy się na faktach. Wszystkiego dobrego. Cześć.